Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale YouTube Mistrzuniu Ziomek Milan. Witam, witam, witam i zapraszam na otwarcie kolejnego modelu w unboxingu. Oczywiście numer trzydziesty czwarty, co prawda opóźniony na moim kanale, ale finalnie już wjeżdża i ten numer, dlatego że no były tutaj problemy duże z numerem trzydziestym drugim, ale sytuacja już została opanowana. Witam, witam, witam i zapraszam, proszę Państwa, na otwarcie kolejnego modelu. Będzie to model trzydziesty czwarty, a dokładnie Subaru Impreza W R X S T z czwartej części filmu, czyli F cztery. Tak jest, proszę Państwa, kolejny model dzisiaj witamy. Tak się on prezentuje już na dzień dobry. Ja sobie też tutaj przed nagrywką już e, otworzyłem e, tą folię, żeby mi lepiej po prostu było mm, wyciągać go. No i co? Mamy numer trzydziesty czwarty, fajna Subarynka. Oczywiście model w skali od jeden do czterdziestu trzech. Standardowe jeszcze takie pokazanie przed otwarciem. Tak się gazetka prezentuje w tyle, drodzy Państwo. Szybcy i wściekli, zbierz samochody z legendarnej kinowej sagi. Tak jest, proszę Państwa. Oczywiście numer kosztował siedemdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No już od pewnego dobrego czasu numery nie idą w górę, całe szczęście. Aczkolwiek pamiętam te pierwsze numery, jeden kosztował piętnaście złotych, drugi chyba już kosztował około trzydziestu. A później już numery kosztowały, drodzy Państwo, około chyba siedemdziesiąt złotych. Potem poszły o pięć złotych więcej, no i kosztują po chwilę obecną, czyli siedemdziesiąt pięć złotych. Tak jest, drodzy Państwo. No to co? No mamy model. Wszystko gra elegancko. Zanim sobie jeszcze przejdziemy oczywiście go do otwarcia i omówienia szczegółów, chciałbym Wam pokazać tutaj karteczkę z całą rozpiską od numeru pierwszego do numeru pięćdziesiąt osiem. Tak jest, tutaj kamerzysta Wam pokazuje teraz całą rozpiskę. Jakby Was coś zainteresowało, możecie sobie zrobić pauzę teraz w tym momencie i sobie przerwać ten film i na spokojnie to doczytać. My dzisiaj jesteśmy, proszę Państwa, przy numerze trzydziestym czwartym. Zaraz do niego oczywiście wrócimy, ale jeszcze chciałem Wam tutaj kontynuację pokazać od numeru pięćdziesiąt dziewięć do numeru osiemdziesiąt pięć. Tych numerów w przyszłości będzie znacznie, znacznie więcej, aczkolwiek na razie nie aktualizuję tej kartki, bo nie ma nawet takiej potrzeby, dlatego że numery od jeden do osiemdziesięciu pięciu są poprawne jak najbardziej i wychodzą w takiej kolejności, jak tutaj Wam pokazuję na tej kartce. Także nie ma sensu na razie jej aktualizować. Myślę, że w dalekiej, dalekiej, naprawdę da-, dalekiej przysz-, przyszłości zrobimy dopiero aktualizację. Póki co nie ma kompletnie sensu. A dzisiaj, proszę Państwa, mamy numer trzydziesty czwarty, dokładnie w tym oto miejscu Subaru Impreza W R X S S T, przepraszam, F cztery, czyli z czwartej części filmu. Tak jest, ja pamiętam to auto, a dokładnie tym autem jeździł Paul, Paul Walker, tak jest, gwiazda. No niestety już dzisiaj ten aktor nie żyje, ale ogólnie główna postać w tej całej sadze, tak, tak. Proszę Państwa, mamy model, otwieramy. Gazetka jest, standardowo model mamy. Ten paprok pójdzie sobie na razie na bok. I proszę Państwa, mamy gazetkę, mamy model. Model oczywiście sobie za chwilkę otworzymy. W pierwszej kolejności wjeżdża gazeta. I proszę Państwa, co my tutaj mamy? Mamy tak, numer trzydziesty czwarty, Szybcy i Wściekli, zbierz samochody z, z, e, z legendarnej kinowej sagi. Jest to oczywiście Subaru Impreza W R X T z dwa tysiące dziewiątego roku. Ciężko się czyta do góry nogami, ale jakoś daję radę, staram się. Oczywiście skala jeden do czterdziestu trzech od DeAgostini, wytwórnia Universal. Tak jest, drodzy, drodzy, drodzy Państwo. Numer trzydziesty czwarty oficjalnie już na kanale Mistrzuniu Ziomek Milan. Były problemy w ostatnim czasie z numerem trzydziestym drugim, ale to jeszcze za chwilę Wam opowiem o tym. Mamy też tutaj tył gazetki. Gazetka nic się nie zmieniła. Jaka była, taka jest. Szybcy i Wściekli. Zbierz samochody z legendarnej kinowej sagi. Cena, wszystko się zgadza. Standardowa procedura pokazania. To już jest taki rytuał po prostu na tej serii. Staram się po prostu robić to dla Was dokładnie, pokazywać Wam krok po kroku. Też ostatnio mm, od pewnego czasu z powrotem wróciłem do kupowania tych modeli do Empiku, bo jak dobrze wiecie, kto ogląda mnie, tą serię głównie od samego początku, czyli od roku dwa tysiące dwudziestego czwartego od stycznia, to każdy wie, że zaczynałem zbieranie tego też od Empika, później przerzuciłem się na kiosk, który kupowałem no, na kiosku na dworcu P K P tak zwanie. No i teraz z powrotem wróciłem do Empiku, a nawet dlatego, że zauważyłem, że od pewnego czasu, drodzy Państwo, w Empiku są o wiele, wiele lepsze stanie te wszystkie modele. Mam oczywiście na myśli model, jak i gazetka. Jakoś tak mniej są wymolestowane te gazetki. Po prostu wkurzyłem się i zacząłem kupować z powrotem w Empiku, dlatego że tak już jak Wam powiedziałem, no są w dużo lepszym stanie, tak, tak. Proszę Państwa, środek gazetki, standardowo jakby Was coś tutaj zainteresowało, możecie sobie zrobić pauzę, przeczytać artykuł. Kolejna strona. Tutaj tak się prezentuje.
No i tutaj zaczyna się też ta cała specyfikacja Subarynki. Bardzo fajny model. No i w sumie tutaj jest moja ulubiona strona, a dokładnie dane techniczne. Bardzo bym tu poprosił kamerzystę o zbliżenie na dane techniczne. Polecam sobie przerwać w tym momencie ten film, przeczytać sobie to, bo naprawdę tutaj są zajebiste ciekawostki na temat tego oto pojazdu. Ja osobiście lubię sobie to przeczytać. Można naprawdę tutaj swoją wiedzę fajnie wzbogacić. No i ostatnia strona, drodzy Państwo, tak się jeszcze prezentuje. Też macie tutaj okazję zobaczyć, jak wygląda auto fabrycznie. A tutaj oczywiście mamy zrobione auto dla potrzeby filmu, tak zwanie, ale to Wam zaraz pokażę. I tak dalej, i tak dalej. No i to by było tyle z gazetki. Gazetka jak gazetka, spoko. Oczywiście też je zbieram do segregatorów. Pamiętacie też filmy, wstawiałem dla Was osobne, w osobnej playliście poświęcone, poświęcona playlista na temat właśnie tej całej prenumeraty ze Szybcy i Wściekli i tak dalej, i tak dalej. Dawno też e, nie wrzucałem nic e, do tamtej playlisty, żadnych filmów, dlatego że na razie no nie mam co za bardzo nagrywać z tych gadżetów z prenumeraty, a nawet dlatego, że w ostatnim czasie po prostu uzbierałem wszystko i w tym momencie została mi tylko jeszcze do uzbierania ta cała diorama i tam z tej dioramy to pamiętam, że na razie tylko udało mi się zdobyć radiowozy, a jeszcze będzie droga, będą jeszcze dwa pojazdy oraz safe, ale to w przyszłości dopiero jak oczywiście uda mi się takie coś nagrać i zdobyć przede wszystkim, bo to jest chyba najważniejsze. Proszę Państwa, model dzisiejszy Subaru Impreza W R X S T, Jezu, nie wiem dlaczego zawsze S T, no dobra, nieważne, S T G H. Fajny model, taki offroadowy bym powiedział, jak zresztą widzicie, zresztą w filmie też Paul nią jeździł w, w offroad, w sensie no po, po szutrze tak zwanie. Spoko naprawdę model, jeszcze takie pokazanie tak zwanie w blistrze, zanim sobie przejdziemy do oficjalnego otwarcia. Tak się prezentuje model z boku. Tak się prezentuje model z góry. No i tak się też model prezentuje, drodzy Państwo, w tyle. Z tego co widzę już tutaj rejestracja nie jest taka, powiedzmy tam z numerami, tylko po prostu z napisem Szybcy i Wściekli. A szkoda, bo w niektórych modelach jest taka inna rejestracja, a w niektórych to już jest po prostu taka, no wymyślona, tak? No takiej rejestracji na przykład w filmie nie było.
Żeby było napisane Fast Furious, tylko tam jakieś mieli swoje odpowiednie znaki, ale ja niestety tego nie pamiętam. Proszę Państwa, będziemy otwierać. Myślę, że tutaj też nie ma co przedłużać. Dwie śrubki oczywiście mamy możliwość tutaj otwarcia pojazdu, znaczy otwarcia, odkręcenia, tak, tak. To też te modele różnie to było, bo niektóre modele były na jednej śrubce przykręcone, niektóre były na dwóch, tak jak w tym wypadku. Otwieramy, bo zapewne na to czekacie. Ja zresztą też nie ukrywam. No dobra. Pierwsze koty za płoty. I dadam, mamy gwiazdę dnia. Ogólnie też chciałbym tutaj wspomnieć o jednej rzeczy, zanim sobie oczywiście pójdziemy dalej. Dzisiaj mamy trzydziestego kwietnia, mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, drodzy Państwo. Co prawda, no wy jak oglądacie ten film, to już jest na pewno maj na, mo-, na moim kanale, gdy oglądacie ten film. Ale do czego biję? Biję do tego, że w momencie jeszcze jak nagrywam dla Was ten film trzydziesty czwarty z numeru trzydziestego czwartego, no film też trzydziesty czwarty, nie ma znaczenia, to ja jeszcze oczekuję w tym momencie na numer trzydziesty drugi, drodzy Państwo. E, zamówiłem go finalnie z Czech, bo z numerem trzydziestym drugim są problemy. Nie ma go w ogóle dostępnego w kioskach. No i też niestety te wszystkie filmy, w jakim czasie się miały pojawić właśnie z tych numerów wszystkich, nie pojawiały się, dlatego że byłem przyblokowany. Nie chciałem stawiać na przykład odcinka trzydziestego trzeciego, dlatego że brakowało mi numer trzydziesty drugi. I w momencie, gdybym się zdecydował na takie, proszę Państwa, mm, zmiany, ta seria szłaby mi nierówno po prostu. W momencie, jak teraz oglądasz ten film, już ten film z numerem trzydziestym drugim jest na moim kanale z tą Plymouthą. Eee, to jest Plymouth'a Barracuda chyba była, z tego co pamiętam. Po prostu to jest tylko taka ciekawostka. Tymczasem prezentuję Wam Subarku Impreza W R X S T I. Fajny model, tak jak wcześniej Wam wspomniałem, offroadowy. Spoczko. Wygląda i prezentuje się w tej gablocie naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Spoko. Fajny model. Oczywiście zaraz sobie gablotkę ściągniemy, żeby tutaj te światło Wam się tak nie odbijało i tak dalej, i tak dalej. Dwie śrubki są, można odkręcić w razie W bez najmniejszego tutaj problemu. Tutaj jeszcze taka reklama, jakby Was coś zainteresowało, aczkolwiek nie wydaje mi się, bo tutaj nie ma za bardzo ciekawych rzeczy, no ale staram się pokazać wszystko, wiadomo. Proszę Państwa, przechodzimy do otwarcia. W pierwszej kolejności tło zwykłe, na czarnym tle. Tło się nic, niczym nie różni od pozostałych, jakie zawsze było, takie jest. Tutaj jeszcze kamerzysta walczy dla Was z ostrością. Powinno być. Tak, z przodu napis Fast Furious, czy jak to się czyta, Szybcy i Wściekli po prostu po polsku, bo to jest polski kanał, więc mówmy tu po polsku. Gablotka, zwykła pleksa, uważajcie co kupujecie. Tak jak Wam wcześniej wspomniałem, przerzuciłem się z powrotem do kupowania modeli w Empiku, dlatego że stwierdziłem, że w dużo lepszym stanie te modele jakoś wychodzą, nie wiem, kupując tam, bo jakoś w tym kiosku, jak kupowałem kiedyś te modele, nie byłem do końca zadowolony. Zawsze coś było nie tak, albo była gazetka pogięta, albo ta gablotka jakaś taka była dziwna. A powiem Wam, że odkąd wróciłem po prostu do Empiku, wszystko się poprawiło na dużo, dużo lepsze. Zwykła pleksa, drodzy Państwo. Proszę Państwa, model tak się już prezentuje tutaj bez gablotki. Oczywiście w pierwszej kolejności Wam pokażę, jak się prezentuje bez gablotki, a później sobie na samym końcu oczywiście omówimy szczegóły, czy coś tutaj nie odpada i tak dalej, i tak dalej. Tutaj kamerzysta teraz ma naprawdę sporo roboty, żeby ta ostrość była. No niestety z tymi modelami to tak jest, że trzeba dbać o tą ostrość, dlatego że po pierwsze, no jest w pomieszczeniu troszkę już ciemno, gdzie nagrywam, to jest po pierwsze. Po drugie, ja też cały czas z nim majdruję i on traci ostrość tak, tak naprawdę, tak jak w tym momencie była ostrość, tylko nim troszkę poruszałem i tutaj niestety już tej ostrości nie było. Fajny model, serio. Powiem Wam szczerze, że kozacko to wygląda, bo taki właśnie offroadowy styl ma. Nie drogowy, tylko właśnie taki typowo plenerski samochód. Spoko, naprawdę wygląda to przekozacko. Fajny model, ale powiem Wam szczerze, że były o du- dużo, dużo lepsze, tak? Jeszcze tutaj zobaczcie sobie na dach. Mamy taki spoiler tutaj. Tutaj mamy, mm, Jezu, to był ten taki wentylator chyba powietrza. Czy jak to się mówi tak poprawnie. Dobra, w każdym bądź razie wiecie na pewno, o co mi chodzi. Maska też dzisiaj jest bardzo ładna.
Taka chropowata, tutaj takie wcięcia, ma nie wcięcia, spoko to wygląda. Czarna oczywiście, lampy. Prosimy tam o ostrość cały czas kamerzystę, żeby dbał. Lampy siedzą na swoim miejscu bardzo ładnie. Dyfuzor jest, jak widzicie tutaj. Tutaj też mamy taki napis na, na przednim zderzaku, błotniku, dyfuzorze. Nie wiem, co tu jest napisane szczerze, bo do góry nogami widzę. Ale zaraz sobie to sprawdzę na spokojnie. Najpierw Wam pokażę w pierwszej kolejności. Wy na pierwszym miejscu, ja jestem drugi jak coś. Lusterka. Sprawdźmy te lusterka. To jest moja zmora życia z tymi lusterkami. No wiadomo, jak to zawsze na filmie muszę to powiedzieć, na słowo honoru, przy mocniejszym szarpnięciu by zaraz to odpadło. Licha rzecz, naprawdę licha. Ja nawet czuję to pod opuszkiem, jak to się tak leciutko chrybocze. Mamy dwie wycieraczki w tym oto miejscu. Wycieraczki tutaj akurat nie mam żadnych zastrzeżeń. Wyglądają naprawdę przyzwoicie. Chodźmy do tyłu. Mamy również też, jak widzicie, wycieraczkę w tyle, dokładnie w tym oto miejscu, tutaj. Lampy, wszystko elegancko siedzi na swoim miejscu. Wydechy nie odpadają, całe szczęście. Tu mamy ten wlot powietrza. No i co jeszcze z takich ciekawostek na pewno mogę wspomnieć, że te auto ma kratkę. Jak widzicie, tutaj taka czerwona idzie kratka. Chyba każdy wie, co to jest kratka, nie muszę tłumaczyć. Ale powiem, kratka służy po to, że w razie dachowania, żeby po prostu kierowcy nie zmiażdżyło w tak zwanie w puszkę, kratka właśnie bezpieczeństwa ma go przed tym uchronić. Jest czerwona. Na ile jestem Wam w stanie, to Wam to oczywiście pokazuję. Najchętniej zachęcam kupić taki model, bo naprawdę jest fajnie wykonany. Proszę Państwa, sprawdźmy jeszcze sobie kółka, czy się kręcą, bo w sumie na tym filmie tego nie robiliśmy jeszcze. Więc tak, przednie kółka kręcą się bez najmniejszego tutaj zarzutu.
O, przed chwilą się ładnie kręciły, teraz coś nagle. O. Chodzić chodzi. To jest najważniejsze. Tylne. Zobaczmy, czy się obkręcą. Kręcą się elegancko. I o to chodzi. No i proszę Państwa, ostatnią rzeczą, jaką Wam jeszcze pokażę, to Wam postaram się ten środek cholerny pokazać. Ja mówię dlatego cholerny, że ciężko się ogólnie to nagrywa. Ja tutaj pewnie kamerzyście albo podniosę ten model, albo niech sama jakoś próbuje. No nie wiem, spróbujmy. Pokażę Wam w pierwszej kolejności przód. No to co? Mamy kierowcę. Znaczy kierowcę. Mamy kierownicę od strony kierowcy po lewej stronie. Nie pamiętam do końca, czy to auto miało butlę z nitrem. Ciężko mi w sumie powiedzieć. Chyba nie. Nie widzę też tutaj bynajmniej, żeby jakaś butla z nitrem była. Raczej dupa z tego będzie. Ale, ale, ale pokażę Wam jeszcze drugą stronę. Tutaj i tak Wam więcej już nie wycisnę z tego. Też te cholerne światło się widzę odbija. Ciężko ten model tak ustawić pod kątem, żeby cokolwiek było widać. No niestety, mniejsza o to, nie będziemy się też nad tym rozczulać, bądźmy szczerzy. O, tutaj możecie zobaczyć, jak w tyle się prezentuje pojazd. Jest ta kratka czerwona, o której Wam już wspomniałem dużo wcześniej. No ale tutaj więcej chyba nic nie wyciśniemy. No jeszcze postaram się Wam tą stronę pokazać, może jakoś tak lepiej będzie. Coś w tym stylu. Ach, szału nie ma. I tak dalej, i tak dalej, nie? Na ile w stanie jestem Wam, to Wam to pokazałem. No niestety światło też tutaj odbija. Może gdybym miał flesza włączonego, to by to wyglądało dużo lepiej. Ale no jest jak jest, tak? Standardowe tutaj procedury Wam zachowałem, pokazałem, starałem się oczywiście. Też spójrzcie sobie, jaka fajna jest tutaj wstawka na progu. O tym też nie wspominałem Wam na tym pojeździe. Mamy czerwone wstawki na felgach oraz właśnie na progu. Fajnie się to komponuje, cholera jasna. Oczywiście z-, tutaj mamy ten pasek czerwony przez całe auto idzie, tak? Tutaj błotniki i tak dalej, też to tak wygląda. Spoko to wygląda, naprawdę fajnie. Tutaj też ten pasek taki idzie nad rurami. Fajnie. Proszę Państwa, to by było na tyle. Numer trzydziesty czwarty uważam oficjalnie za otwarty. Tak jest, drodzy Państwo. Zakładamy gablotkę.
I proszę Państwa, nic innego, nic mi nie zostaje, jak w tym momencie się z Wami powoli pożegnać, a ja Was już z góry zapraszam już niebawem na kolejny materiał na moim kanale z serii Szybcy i Wściekli Unboxing. I proszę Państwa, po numerze trzydziestym czwartym będziemy sobie otwierać już numer trzydziesty piąty. Będzie to Dodge Challenger R T z drugiej części filmu. Tak jest, tak tutaj widzę na rozpisce, na tej kartce. Będzie to trzydziesty piąty numer, ale jest jedno ale. Bardzo możliwe, że może też tak być, że w końcu dadzą numer trzydziesty drugi do tej całej mm, serii, dlatego że ja Wam tu tak na szybciutko jeszcze wyjaśnię. Dlatego, że ja numer trzydziesty drugi mam, z tym, że ja go kupiłem, drodzy Państwo, w Czechach, na czeskiej stronie. No i jak też dobrze pamiętacie, jak Wam pokazywałem na tym filmie, ta gazetka była cała po czesku, co nie zmienia, że model wygląda identycznie, e, identycznie będzie wyglądał tak jak ten numer, który teraz brakuje tutaj u nas w Polsce, numeru trzydziestego drugiego. To się tak naprawdę niczym kompletnie nie różni. Różnica jest tylko taka, że jest inna gazetka w tym języku, ale sens jest zachowany. Te modele kompletnie się niczym nie różnią, czy kupiliście sobie wersję czeską, czy polską, bo to jest po prostu zasada kopiuj wklej. No i bije do tego, bije do tego, że ma być następny numer po trzydziestym czwartym, trzydziestym piątym. Czy tak będzie? Nie wiem. Powinien być trzydziesty piąty, ale słyszałem też pogłoski, że numer trzydziesty drugi powinni wcisnąć gdzieś w międzyczasie. I tak naprawdę nie wiem, kiedy to może być. Czy to będzie numer trzydziesty drugi jakby za trzydziesty piąty? Nie mam pojęcia. W każdym bądź razie, skoro ja już mam numer trzydziesty drugi, który zakupiłem sobie w Czechach wtedy, na czeskiej stronie, ja go już nie będę kupował, więc automatycznie jakby była kiedyś w przyszłości taka sytuacja, że jest środa i pokazała się w końcu ta spóźniona barakuda Plymoutha, no to ja po prostu nie będę już nagrywał drugi raz takiego samego filmu, bo to chyba nie ma sensu, tak? Tak. W każdym bądź razie kończymy sobie ten materiał. Chciałem Wam to wszystko wyjaśnić na sam koniec, jak sprawa się ma. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka, komentarz oraz zapraszam do subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. I to wszystko. Żegnam się z Wami i do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnym materiale już w środę. Ale czy będzie numer trzydziesty piąty, czy spóźniony trzydziesty drugi? Nie mam pojęcia. Pozdrawiam serdecznie, Mistrzuniu Ziomek Milan. Hej!